Cześć ludzie kochane. Ja nie wiem, czy wam to opowiadałem, jak miałem postój na autostradzie w Anglii. Postaram się wam to opowiedzieć może jeszcze raz, ale nie pamiętam, czy mówiłem. Bo tak, jak już wam kiedyś opowiadałem, pracowałem w Wickham. To jest za Londynem, ja wiem, z, kurczę, nie pamiętam, ale z pięćdziesiąt, powiedzmy pięćdziesiąt mil. No i tam pracowałem i przy okazji samochody znajomym naprawiałem. I pewnego razu yy, miałem z Wickham wrócić do Londynu, ale sam. Bo zawsze kumple mnie wozili ci, znaczy kumple, no bry-, z brygady tej, która tam pracowała. No i Mirek, pamiętasz drogę, jak dojechać? Ja mówię, no pamiętam, no. Nie będę tłumaczył, który zjazd, ale pamiętam, pamiętam. Autostradą, oj, nie pamiętam, czy to była M dwadzieścia cztery, czy M dwadzieścia, no ale nieważne. No i skończyłem robotę, staram się odpalić, to znaczy odpalam samochód. Kurde, mieli, mieli, odpalić nie może. No, że tak jak mówiłem, wiecie, no zaczynam kombinować. Mechanikiem jestem, zaczynam kombinować. W końcu odpalił. Zadzwoniłem do kumpli. Słuchajcie, ja wracam do Londynu, ale w każdej chwili samochód może paść. A że nie było wtedy telefonów komórkowych, mówię, jakbym nie był za dwie godziny, to jedźcie autostradą, bo gdzieś tam będę stał. Samochód nawalił całkiem. Dobra. No i już wjechałem na autostradę i rur, jadę. Samochód bl, bl, bl. I w pewnym momencie, gdzieś tam już po iluś milach, się rozkraczył. Zatrzymał się. I tak. Nic pod ręką. Z-, yy, żadnej, żadnej rzeczy zapasowej pod ręką. Gdyby to był mój samochód, to pewnie miał. A tak nic. To zjechałem na pobocze i mówię, a postoję chwilę.
A to kumple, jak nie będę za dwie godziny, będą jechali w tamtą stronę i zobaczą, gdzie stoję. Stoję, no i tam samochody jadą. I po jakiejś, ja wiem, może pół godziny, patrzę w lusterko, radiowóz podjeżdża. I się dzieje tak średnio. Bo tak, w tym wanie drabiny, farby, jakieś tam duperele, przyrządy. A i była plandeka. Ja mówię, w razie czego to plandeką się nakryję i się prześpię trochę. No i podchodzi jeden policjant do kabiny od mojej strony, a patrzę w lusterko, a drugi stoi za samochodem i ręka na kaburze. A mi już się zrobiło ciepło. No to ładny gnój. To znaczy nie y, policjant gnój, tylko takie powiedzenie. Ładny gnój. A i podchodzi ten jeden i pyta, co się stało. Moja, mój angielski taki łamany, taki tam, tak jak wam mówię, nie mówię biegle po angielsku, tylko słowa znam. Tłumaczę, że samochód się e, rozkraczył. No. <laughs> Jak mu powiem, rozkraczył, się zepsuł i tyle. Wyprosił mnie z kabiny, wszedł sam, kluczyk kręci, mieli, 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 nie zaskoczył. No faktycznie. Samochód nawalony. A na autostradzie stać nie może. No i pyta, czy kogoś mam. Tłumaczę, że mam kolegów w Londynie i mają po mnie przyjechać. To poprosił numer telefonu do tych kolegów tam. Oni mieli jakieś swoje telefony. Wykręcił ten numer, który podałem, no i zaczął rozmawiać z tymi kumplami. Tłumaczą, że już właśnie są w drodze. To znaczy ten, co odebrał, to był w domu, a i tłumaczy, że koledzy są w drodze, pojechali już po mnie. No to dobra. To mi policja mi odpuściła, powiedzieli, że zaraz będą koledzy, żebym tu stał jeszcze Czy jeszcze troszkę zjechał, nie pamiętam dokładnie, jak to było. Kumple przyjechali. Mirek, co jest? Mówię, słuchajcie, z tego, co ja widzę i co ja się znam na rzeczy, to padł kondensator. No, to wzięli mnie na hol i zaciągnęli do tam gdzieś parę mil. Jakieś miasteczko było. Tam podjechali na C P N i na C P N-ie wzięli kondensator. Tak na chybił trafił. Kurde, wymieniłem go moment, przecież kondensator wymienić to jest minuta roboty, nawet pół. Wymieniłem kondensator, myk, a dry, tu, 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 i już chodzi malina. I kurde, od tej pory kondensator takie, mówiłem, jakie podstawowe rzeczy muszą być pod ręką. Kondensator, pasek klinowy, jakaś świeca zapasowa, jakieś tam duperele, potrzebne żarówki. I przy okazji wy pamiętajcie też, żeby takie drobiazgi ma-, mieć, ja wiem, w skrytce gdzieś tam, przy apteczce, czy gdzieś, żeby to pod ręką było, bo to czasami, e, warto mieć coś takiego. I nie zatrzymujcie się na autostradzie. To tyle na dzisiaj. Trzymcie się. Cześć.